Siema, dawno mnie nie było na tym kanale i zdążyliście to pewnie zauważyć, <laughs> bo nie pojawiało się totalnie nic oprócz sporadycznych streamów, ale teraz się to zmieni, bo dziennie będę wrzucać odcinki i teraz już naprawdę, naprawdę dziennie, ponieważ mam nowy sprzęt, mam chęci i mam pomysły na odcinki. Dodatkowo każdy dzień, oprócz soboty i niedzieli o 20 będą się pojawiać streamy. Będę streamować, ale nie tylko z Minecrafta. Będzie też CS, jeśli byście chcieli, to może być Liga i inne gry i odcinki z ekipą, swoją ekipą <laughs> oczywiście, ale odcinki z moją ekipą i odcinki i streamy z ekipą z różnych fajnych gier, z których będziecie mogli naprawdę cisnąć bekę, bo naprawdę będzie zabawnie. Ale wracając do tematu. Streamy i odcinki dziennie. Streamy oprócz soboty i niedzieli. Zapraszam Was. I jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu hashtag powrót, a ja przypnę wam serduszko. Jeśli chcecie, możecie wbić na mojego TikToka, bo tam też zacząłem nagrywać, chociaż to tylko śpiewam, ale jeśli byście chcieli, to zapraszam bardzo serdecznie. Jeśli napiszecie hashtag powrót w komentarzu, przypnę wam serduszko. Zresztą jak przyczynicie się do tego, żeby kanał się rozrósł, bo jak napiszecie to, to YouTube może załapać, że nagrałem coś i w końcu pójdziemy w górę i postaramy się już nie zatrzymać. Tymczasem naprawdę dziękuję, że jesteście w tej garstce, która jeszcze obejrzała ten odcinek, bo jest już nas naprawdę niedużo przez to, jak długo nie nagrywałem. No i do zobaczenia na streamie dzisiaj wieczorem o 20. Siemka!